Liczone w tysiącach kilometrów i tysiącach przeszkolonych kierowców. Zdobywane i wykręcane w różnych warunkach, nawet tych ekstremalnych. Ćwiczone na sucho i na mokro. Nasze doświadczenie przełożyliśmy na konkretne systemy wspierające Cię na drodze. Skoda Auto Safety. Nasze doświadczenie to Twoje bezpieczeństwo.
Kiedy chcesz zrobić świąteczną niespodziankę najbliższej osobie, podaruj Raffaello. Migdałowe serce zatopione w kremowym nadzieniu i otoczone wiórkami kokosa przynosi najlepsze emocje. Raffaello. Więcej niż 1000 słów.
Dzień dobry.
A w Plusie na święta każde pana szczęście ma abonament za pół ceny.
Brawo ja.
Na gwiazdkę w Plusie kolejne karty nawet za pół ceny. 12 giga i wszystko bez limitu. Kup wybrany Samsung ze zwrotem nawet 400 zł. Plus, lider technologii 5G.
No i jak było w Turcji?
Dom. Tu zaczynają się święta. Przygotuj się do nich wspólnie z bliskimi, a zacząć możesz od drobnych rzeczy, takich jak nowa pościel, bo to one tworzą przyjemny klimat w Twoim domu. Od czwartku w Lidlowych, czyli niskich cenach. Elegancka pościel z połyskiem, wiele wzorów, tanio od 29,99. Różne rodzaje prześcieradeł już od 24,99. I zestaw do sprzątania marki Vileda tylko 99 zł. Domowe święta w Lidlu. Kupuj także przez internet. Tysiące pomysłów na prezenty na lidl-sklep.pl.
Szukam prezentu dla męża.
Szukam prezentu dla żony.
Mąż uwielbia sport. Teraz w Play mamy smartfon z nowoczesną opaską sportową.
Żona kocha muzykę.
I smartfon z bezprzewodowymi słuchawkami i z tym ekstra głośnikiem.
Święta! A dopiero był lipiec, potem był sierpień, wrzesień, październik.
Super okazje na święta w Play. Wybierz Oppo Reno 4 Lite, a bezprzewodowe słuchawki oraz głośnik Oppo dostaniesz w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Kiedyś Chuck Norris zniszczył trzech przeciwników jednym palcem. Po prostu mówiąc:
Zagraj w World of Tanks na PC już teraz. Zdobądź za darmo niszczyciela czołgów czwartego poziomu.
Wiemy, że teraz siedzisz w necie na okrągło. Korzystasz na 100%. To korzystaj przez ponad 100 dni aż do wiosny. Przejdź do Virgin Mobile i już dziś odbierz 100 GB za darmo. Virgin Mobile na stówę najlepsza oferta.
Nie jesteśmy świętym Mikołajem, ale zrobimy wszystko, żeby to były udane święta. Dlatego przed świętami nasze sklepy są czynne nawet do północy. A teraz kawa Jacobs Cronat Gold lub krema 17,99 za opakowanie. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Mam dobrą wiadomość dla was wszystkich. Jest coś, w czym zawsze jest wam do twarzy. To dobry nastrój. Malaga, tiki-taki, kasztanki, Wawel. Czujesz się dobrze, czynisz dobrze.
A tata powiedział, że jak się nauczymy jeździć na nartach, to dostaniemy prezenty!
Dokładnie.
Dla ciebie smartfon z misiowymi słuchawkami.
A dla mnie?
Opaska sportowa i smartfon z usługą Bezpieczna Rodzina z opcją lokalizacji i ochroną dzieci w internecie.
Też zawsze chciałam być świetną narciarką, piłkarką, szachistką, pianistką, artystką, malarką.
Moc świątecznych okazji w Play. Wybierz Junior Box z dowolnym smartfonem, na przykład LG K41S i bezprzewodowymi słuchawkami w prezencie, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Media Expert jest cool. Na święta ceny w dół. Prezentów tu jest full.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład smartfon Xiaomi Redmi Note 9, poczwórny aparat, pojemna bateria, szybkie ładowanie. Teraz za jedyne 690 zł i przez pół roku nie płacisz.
Prezentów tu jest full.
Witaj, Piotr. Co mogę dla ciebie zrobić? Kursy walut? Pogoda? Lista zakupów? Zgasić światło? Ach, co ta puszka ma w sobie, czego ja nie mam?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Chcecie być bliżej? Przenieś numer do Plusa z abonamentem za połowę.
I telewizorem w supercenie.
Połącz się na święta. Dla tych, którzy mają telewizję w cyfrowym Polsacie, abonament w Plusie za pół ceny, a w nim wszystko, czego potrzebujesz. Do tego sprzęty od LG w supercenach. Smart Dom.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one
Tezenis życzy wesołych świąt.
Kinder Country.
Where do we?
5 wyselekcjonowanych, prażonych zbóż. Mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Zasmakuj radości życia z Kinder Country.